Hello ladies and gentlemen! Dzisiaj pierwszy odcinek serii test. Nazwałam test, jednak nie Pinterest test, bo jednak rzeczy, które znajduję, nie zawsze są na Pinterestie. Dzisiaj co będziemy robić? Kubki. To akurat znalazłam na Facebooku, ale to też jest na Pinterestie, więc oczywiście macie linka w opisie, tu ktoś chciał spróbować też. I dzisiaj będziemy też robić serduszko. To była propozycja od jednej z widzki, ale niestety nie pamiętam kogo. <laughs> Jeszcze tylko krótka wiadomość dla mojego ex-rezydenta. Hi Ken, I hope so you already settled in your home and your everyday is full of joy and kichitv. <laughs> And send kisses and hugs to your whole family. Nie pytajcie, o co chodzi. <laughs> A właśnie, na Kichi Plus pojawił się nowy odcinek, jak robię sajgonki z Bubusiem, więc jak chcecie zobaczyć, to jest tu. Albo po prostu zejdźcie do opisu, tam też jest link. Mm. A my zaczynamy! So, do takich kubeczków potrzebujemy kubeczka gorącej, gorącej wody, różnych lakierów kolorowych, jakie chcecie i akryliku, takiego czegoś zabezpieczającego. Aha, i wykałaczka. No tak. Pamiętajcie, żeby użyć naczynia, którego potem nie potrzebujecie, bo zobaczycie, co się z nim stanie. I takiego lakieru spróbujemy za pierwszym razem. Zobaczymy, co wyjdzie. No i tu plum... No, no leć, no ty, no. Słucha się, no. Top, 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 top. Chyba trochę za dużo, ale to <laughs> ja już wiem, co się stanie, nie? No i tutaj sobie miksuję, ale w sumie później tej wykałaczki już nie używałam, bo ona jakaś taka śmieszna jest. Uwaga, uwaga, próba pierwsza. <laughs> Ja już nie mogę na to patrzeć, w ogóle yy, nie. <laughs> Tak dłużej to miksuj, no nie zrobi ci to różnicy. Widzicie, jak to wygląda? Tak, fuck you, fuck you. Nie używajcie brokatowego lakieru, bo, bo wyjdzie jedno wielkie gówno. <laughs> Przejdźmy dalej. Tak Ania bardzo starała się umyć kubek. Super! Nie, nie tak bardzo. Później się musiałam męczyć z zmywaczem. Nie lubimy tego lakieru. Lakieru. Nope. Więc teraz uczymy się na Ani błędzie i ubieramy rękawiczki. Podejście drugie, też niebieski lakier, ale już nie brokatowy. Plum, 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 plum. O, to już od razu widać, że się o wiele lepiej rozpuszcza. Miksu, miksu, miksu. A teraz magia. U, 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 u. <laughs> Ten się udał. Teraz spróbuję zmiksować dwa kolory, czarny z czerwonym. No czerwony chyba przystarawy jest trochę, bo się nie chce roztopić. Next. Uuu, lepsza technika, lepsza technika, spokojniej. Mm. Uuu, Anna, improved, improved work.
Uff, aż się zgrzałam. Ale do tej pory dowiedzieliśmy się, że tak, używamy rękawiczek, tak, sprawdzamy datę ważności naszego lakieru, bo niektóre są za stare i tak, dish pójdzie do wywalenia, znaczy naczynie, to co uważaliśmy, y, używaliśmy. Oj, głowa mnie boli. <laughs> Za dużo lakieru w powietrzu. No ten tak ujdzie w tłumie, zostawię go. No a z tego to aż jestem dumna. Patrzcie, taki śliczny, czarny. Będzie dla Pupusia. No potem zostawiłam kubeczki do wyschnięcia. Jak wyschły, to zabezpieczyłam, spryskałam je tym... A, jak to się nazywało? A, akrylikiem. Kupiłam go na eBayu, link w opisie. No i done! Podziwiajcie. No, teraz na ogień idzie zakładka do książki. Zginamy karteczkę w pół. Uwalone palce. I jeszcze na pół. I w tym momencie się skapowałam, że coś zjebałam znowu. Bo ta kartka musi być taka szczuplejsza troszkę. Nie może to być kwadrat. Dobra, dalej. Teraz tak zaginamy w górę z obydwu stron.
Obracamy na drugą stronę.
Zginamy raz, zginamy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Zauważyłam, że moja narracja tak na początku jest zawsze taka spokojna i logiczna, a im dłużej siedzę przy tym komputerem, to coraz bardziej mi odbija. Też to zauważyliście? To chyba brak świeżego powietrza. A wracając do mojego zadania, to muszę powiedzieć, że ta zakładka bardzo mi się podoba. Tak wygląda uroczo. No, tylko proponuję sobie to podkleić taśmą, bo będziecie irytować. Beautiful. Ale na pewno jak robicie te kubki, to otwórzcie okno czy coś, bo mnie teraz tak głowa boli. Ojojojoj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi też. <laughs> Znaczy mi też, no zależy, czy wam się podobało. <laughs> Jak tak, to lajki, subskrybujcie i szerujcie, proszę. Jak wam się podobało, to dzielcie się ze znajomymi, żeby oni też mogli zobaczyć. I jak spróbujecie kiedykolwiek zrobić takie kubki albo tu serduszko, to wyślijcie mi oczywiście na Instagramie, a mnie otagujcie, to polubię wasze zdjątko. Ale dzisiaj jest słodko. Tak mnie głowa boli, że aż nie mogę się skupić, nie? Eee, no to tu zamykam oczy, to, to mniej boli. Tu <laughs> i tu macie stare filmiki. A my się widzimy w przyszłości. Pamiętajcie, zostańcie kreatywni.
Pijana Ania się żegna, <laughs> bye.